Cześć, Kuba Tobiasz, redakcja Komputer Świata. W tym tygodniu mamy długi weekend, ale nie oznacza to, że nie będzie naszego przeglądu tygodnia. Wręcz przeciwnie, tydzień obfitował w wiele ciekawych wydarzeń, o których chcemy Wam przypomnieć. Zaczynamy. Posiadacze mniej wydajnych smartfonów, na których aplikacja Facebooka radzi sobie kiepsko, w końcu mogą skorzystać z alternatywnego rozwiązania. Mowa o Facebook Lite, aplikacji zaprojektowanej z myślą o użytkowaniu w miejscach, gdzie jest wolny internet, na przykład w sieciach 2G, a więc przede wszystkim dla użytkowników z krajów rozwijających się. Aplikacja ma bardzo lekki interfejs, który szybko się wczytuje. Nie została jednak pozbawiona kluczowych funkcji Facebooka, a więc oferuje dostęp do strumienia aktywności, zmiany statusów, zdjęć, powiadomień czy komunikatora Messenger, który w tym przypadku jest scalony z Facebookiem Lite. Aplikacja waży niecałe pół megabajta. Dla porównania zwykły Facebook na Androida waży prawie 40. Wdrażany jest obecnie w krajach azjatyckich i nie można go pobrać z rodzimego sklepu Play, choć tam jest. Facebook Lite pojawi się w Europie za jakiś czas, jednak już teraz można znaleźć w sieci plik instalacyjny i ręcznie pobrać go na swój telefon. Valve wychodzi naprzeciw oczekiwaniom użytkowników Steama i ogłosiło program zwrotów pieniędzy za gry. Jeżeli w Steam zakupimy jakąkolwiek grę i będziemy chcieli ją oddać, to możemy zrobić to w ciągu 14 dni od nabycia gry pod warunkiem, że nie graliśmy w nią dłużej niż 2 godziny. Wtedy Valve odda nam pieniądze. Program zwrotów dotyczy gier, dodatków gier oferowanych, gier oferowanych w przedsprzedaży czy dodatkowego oprogramowania. Nie możemy natomiast ubiegać się o zwrot pieniędzy za filmy i gry otrzymane w ramach prezentu. Formularz zwrotu jest dostępny na stronie pomocy Steam. Każde zgłoszenie ma być rozpatrywane osobno. W przypadku uzyskania pozytywnej opinii na temat zwrotu, pieniądze odzyskamy w ciągu tygodnia. Valve w ten sposób dostosowuje się do unijnych przepisów. Podobny czas na zwrot aplikacji i gier obowiązuje również w sklepie App Store. Google udostępnił nową usługę, Moje Konto, która jest zestawem narzędzi i funkcji do zabezpieczania własnych danych oraz ochrony prywatności. Do usługi Moje Konto zalogować można się udając się pod adres myaccount.google.com. W ramach usługi znajdziemy narzędzia, które pozwolą nam zarządzać hasłami oraz ustawieniami dostępu do konta. Udostępniono także specjalne narzędzie do sprawdzania naszych zabezpieczeń. Użytkownik może skorzystać także z sekcji pod nazwą Informacje osobowe i prywatność. Dzięki niej możemy sprawdzić m.in. historię naszego konta Google czy zmodyfikować ustawienia reklam. Z poziomu mojego konta można dokonać także jego konfiguracji. Mamy możliwość skonfigurowania języka, ułatwień dostępu i innych ustawień, które ułatwiają korzystanie z usług Google.
Wszystko wskazuje na to, że Netflix jest coraz bliżej wejścia na polski rynek. Rodzimy serwis serialowa.pl informuje o odkryciu Kai Szafrańskiej, prowadzącej w YouTube kanał serialowy Jakby nie patrzeć. Natrafiła ona w Netflixie na polskie napisy. Co prawda na razie tylko przy jednej pozycji, Grace and Frankie. To może być jednak początek i już wkrótce w serwisie mogą zacząć pojawiać się rodzime napisy dla kolejnych tytułów z oferty Netflixa. W międzyczasie w Netflixie dodano stronę z końcówką .pl. Po wpisaniu w przeglądarkę adresu netflix.com zostaniemy przeniesieni na adres netflix.com/pl, gdzie znajdziemy informację o braku dostępności usługi w Polsce. Wydaje się jednak, że to tylko kwestia czasu, nim usługa trafi do naszego kraju oficjalnie. Na koniec przypomnienie, w tym tygodniu trwają targi Computex Taipei. Stolica Tajwanu jest w tym tygodniu także stolicą nowych technologii. Na miejscu jest nasz wysłannik, a na łamach Komputer Świata znajdziecie wiele informacji prosto z targów. To wszystko w tym tygodniu. Na kolejny TygodniKS zapraszamy już za tydzień.